Był sobie człowiek. Człowiek z Cro-Magnon.
Gdy przeszło trzydzieści tysięcy lat temu cofnął się lądolód, pojawił się człowiek kromanioński, czyli Homo sapiens. Raczej nie wywodził się od Neandertalczyka, bo żyli obok siebie przez pięć tysięcy lat. Tak czy siak Kromaniończyk w końcu zwyciężył. Oto typ standardowy. A to wredny typ, nie dający się ulepszyć, no chyba że pięścią. Następny to typ siłacza i typ, który wpada w oko.
Nie, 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 tak źle. Trzeba tak.
No i co?
On jest zbyt wolny. Stado nam zwiało i nie ma co jeść. Przez ciebie, bracie. O tak.
Ach, te polowania. Cóż, zjemy to, co zawsze.
Mm-mm.
Dobra, ustalmy coś. Dla nas grube sztuki, dla was te chudsze. Zgoda?
Niech będzie.
Zobacz, jaka fajna broń, szefie.
Niezły sprzęcik mogę obejrzeć, stary?
Tak, tylko się nie skalecz.
Mmm, dość ostre.
A tam co masz?
Zobacz sam.
Szefie, pohandlujemy?
Mm-hmm.
<laughs>
Ej, chodź no tu. Co powiecie na te dwie skóry mamuta? Może być? No to jeszcze dwie plus kły.
Nie.
Nie śpier, to dobry interes.
Zgoda, oto groty.
Chcę obejrzeć.
Dobra. A to?
No śmiało, daj mu.
Proszę.
Dzięki. Za mną, chłopy!
A. Tu założymy nasz obóz.
Hurra, hurra! Juhu, juhu, hurra! Juhu!
Spójrz. Zdajesz sobie sprawę, że patrzysz na pierwszy mur w dziejach ludzkości?
No to do roboty. Jazda! Zrób takie same groty!
A, te kamienie są za małe, głąbie! A! A? Co? Au, au! Ja was nauczę. Podejrzę, jak to robią, szefie.
Mhm.
Źle, nie w ten sposób, dzieci. Tak trzeba to robić. Nóż i toporek.
<laughs> Nóż i toporek. <laughs> Łatwizna, parę uderzeń, stuk, stuk, stuk. Tak, stuk, stuk, stuk.
Bierz się do roboty!
Już.
Prędzej obi boku!
<laughs> No i gotowe.
Krój!
Proszę, szefie.
A...
Niedobre?
Pokażę ci, gdzie mamuty zimują! Już ja cię dorwę, ty!
O!
Ja mam świetną myśl.
Kapuję!
O!
O! O! Widzicie?
O! A!
Mhm, mhm.
Po skończonym polowaniu ćwiartowano zwierzynę. Skóry garbowano, a następnie szyto z nich odzienie.
No a co ze mną?
O!
Z rogów i kości wyrabiano narzędzia, jak również ozdoby. Z łopatki zwierza mieli łopatę, a z innych kości startych na proszek mistrz sporządził coś dziwnego.
Co to za cudaczne przedmioty, chłopcze?
Zrobiłem je! O!
Proszę, mały, może tym coś złowisz.
Dzięki, mistrzu! Ciekawe, czy złapie się na to ryba.
O, a, u,
Uważaj, złotko!
Auć! Kamienie zagrzały wodę.
Zarzucić, a potem wyciągnąć. Wrzucić, wyciągnąć, kapuję. A, a. A!
Patrzcie na moje ręce! Na drugim brzegu rzeki jest czerwone błoto.
a to ciekawe.
Uff.
Wskakuj!
Tym błotem możemy ozdabiać twarze naszych dzielnych łowców, naszych kobiet, naszych wodzów, albo malować ściany jaskiń, naszą odzież oraz wiele innych rzeczy.
Fajowa sprawa.
Ratuj!
Au!
Dacie nam za to trochę farby?
Mhm.
Dzięki.
Jedzenie się kończy, a mnie zwiał taki zając.
Mm, jeszcze.
O. A, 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 a. O! Trzy naraz!
Brawo!
Nie mamy nawet susła.
Hop, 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 hop. <laughs> Witam. Mamuty wielkie jak góra. Potrzeba dwóch plemion, żeby je upolować. Idziecie?
Idziemy.
Idziemy.
Hurra, hurra, hurra! Widzimy się o świcie. Na razie.
Są w wąwozie!
Uwaga! Pędzą!
Dalej. Sprężcie się, jazda szybciej. No już, szybciej. Hm? Musisz się postarać, ty leniu. Mm. Mm.
Każdy łowca dostanie część łupów, zgoda?
O nie, nic z tego. To my wytropiliśmy te mamuty. Dobra, zgoda.
E, zapraszamy na ucztę.
A może by tak połączyć nasze plemiona, co?
Ej, czemu nie?
Wspaniale.
Niezła myśl.
Najpierw dodajesz sól, pieprz, jarzyny i gotujesz na wolnym ogniu, od czasu do czasu mieszając.
Gotowi?
Następnego ranka wszyscy wyruszyli w poszukiwaniu słonecznej okolicy. Z dwóch plemion powstało jedno. Miejmy nadzieję, że razem dadzą sobie radę.
Au!
Au!
Au! Ej, co jest? Budzicie ludzi z samego rana, co? Jesteście trójką nędznych łobuzów. Ale ja was nauczę dobrych manier. Ej, nie, nie podchodź, grubasie, bo oberwiesz, ty beko! Tak, jeszcze cię dorwę, spaślaku jeden.
E, guzowaty, przymknij się!
Popamiętasz mnie, zobaczysz, że nie warto ze mną zadzierać, ty... O! Ciszej!
Ćwok!
Policzę się z tobą, ty beko sadła, słyszysz?
Uważaj!
E? O.
Proszę.
Nie, dzięki.
No cóż, postępu nie można zatrzymać. Mądry mistrz przygotowuje ceremonię inicjacji młodych łowców.
Za mną, chłopcy!
Nie myślcie sobie, że na drugi raz tak łatwo dam się załatwić.
A masz, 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 a masz, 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 masz.
Ja wam pokażę.
Och! Wynoś się stąd, ty wandalu! Młodzi nie mają dziś szacunku dla sztuki.
Mijały pory roku, a drogi mistrz wciąż robił kalendarze, by zaznaczyć upływ czasu. Jedno było pewne, że po zimie przyjdzie wiosna.
Spacer, spacer, spacer. Ale nudy. Au! Ja ci dam, garkotłuku!
O! Mam pomysł, pozwól tu. Mamuty zniknęły. Mniejszą zwierzynę trudno dogonić, więc tylko własne stado zapewni nam stały zapas mięsa.
Czemu nie? To świetny pomysł.
Stado na horyzoncie!
Widziałeś to?
A co to ma być?
E, chyba... E... I co teraz, szefie?
Zemszczę się, nie ujdzie im to na sucho. Chodźcie, malutkie. Hehe. O? Dobra, rogacze, idziecie czy nie? Mhm.
Co się stało, skarbie?
Moja mućka mówi, że jest strasznie samotna.
Nie martw się, zaraz się tym zajmę. A więc, mój drogi, taka jest sytuacja. Jeśli zechcesz pójść ze mną, będę ci bardzo wdzięczny. O,
Napijesz się?
chętnie. Ale to pyszne. Sama zrobiłaś?
O!
Dziesięć tysięcy lat temu proces rozwoju człowieka był zakończony w prawie stu procentach. Populacja wzrosła wtedy do stu milionów ludzi. Ale czy człowiek zmądrzał? Jeśli nie, ile czasu mu to zajmie?
Wersja polska Masterfilm na zlecenie wydawcy Hipokampus Spółka z o o. Reżyseria Paweł Leśniak, dialogi Dorota Filipek-Załęska, dźwięk Jerzy Rogowiec, montaż Krzysztof Podolski, kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Wystąpili Adam Ferency, Stanisław Brudny, Waldemar Barwiński, Wojciech Paszkowski, Joanna Budniok-Felix i inni.